Siemano widzowie, dziś witamy nowego członka hijenostwa, który będzie sobie z nami budował Rocha.
Siema, nowy widzowie.
Guten Morgen!
Musimy mu wymyślić, musimy mu wymyślić jakąś fajną nazwę oraz skina, bo teraz ma Alexa z brodą, nie pytajcie.
Rochu, siema. <laughs> Mam, mam dla ciebie klatę.
Ale klata.
Zej- Zejdźmy z tego mura. Masz bardziej enchantowaną
Co tak mi ciągle pika, ej? Mi tak co, co piętnaście sekund pika w kompie, nie wiem, nie wiem, czy to będzie słychać na filmie. Dobra, dziś y, zajmujemy się tym, y, że budujemy tę główkę na główki.
głowę.
Tę główce.
Okej, dobra, to potrzebujemy trochę popsu.
Rocho ogólnie wziął sobie jakieś już ity z portala pobliskiego. A i Rochu, nie tykaj tego jajka, nie wolno ci go tykać.
To jest tak. Nie wolno tykać szynek.
Nie wolno ci tykać tego jajuszka.
Nie wolno tykać szynek innych.
Śledzia. Nie wolno tykać śledzia.
Śledzia.
Co to są za... to są iwoska rzeczy. Ej, e, to tym mamy zbudować Alexa z brodą jako tą główkę?
No właśnie, czekaj.
Tak.
Zdej, zdejmij czapę.
Ja już dałem swoje... Ała.
Czekaj. Nie ruszaj się już.
Właśnie wiem tutaj.
Ty w ogóle, ty w ogóle zobacz Iwosek, jaki on jest mały.
To są puste.
Wyjechał.
Czy on jest taki mały?
Mały pierdol. Dobra, czekaj. Zie zielony beton i te będzie potrzebne.
No, trochę zielonego, dużo tego normalnego i pomarańczowego.
To ja...
Ja idę oglądać The Last of Us.
Netflixa.
Nie. Nie oglądaj Netflixa.
O. Przed skąd ty masz potkę na niewidkę?
Zabrał nam. Bo tam, ja, bo ja tam robiłem.
Noż ty. Nie, dobra, to idziemy zbierać beton.
Dobra.
Rochu, masz już itemy, bierz, bierz się do roboty. I patrz, i, i,
Let's go.
Tak, bo to jest twój skin.
i patrz. I twoja buzia ma być, ma być w tamtą stronę, patrz.
No.
Że twoja twarz jest tam zwrócona.
Dobra.
Czekaj, muszę się... <laughs> Czemu w ogóle jesteś taki niski? Au, no i wosek!
Ja kucam, ja nie chcę być zestrzelony.
Dobra, nie. Nie, z wami się nie da nagrywać.
Ile, ile ty miałeś serc?
Uuu.
No trzy! Wosek, ty... Ty... Ktosiu...
Braniu.
Kremowy.
Kremowy.
Boże, i was jak mnie zabił i <laughs> straciłem level, nieważne. Yy, mam kremowy beton.
To masz go? To
Czekaj.
Ja sobie buduję.
daj mi go.
Ja mam was w dupie.
Tu kremowy, tu kremowy.
Tak, dawaj go.
Ja sobie, ja, ja buduję już drugą, e, drugie piętro ba- bambusu.
Aha. Właśnie widzę.
Tu.
Ej, z której strony ma być wejście?
Kurka mać Nie wiem, gdzie chcesz. Y... Dobra, twoja twarz, twoja twarz.
Masz jeszcze biały? Czekaj, czekaj, bo krzywo postawiłem.
Dobra. <laughs> Faktycznie. <laughs> Dobra, ale z, z tyłu, z tyłu w sumie jest wszystko pomarańczowe. Tylko ja wziąłem beton, a ty cement.
Dobra, ja chwilę, żeby sobie ułatwić życie.
Broda.
No a czemu ty... Musimy kiedyś zmienić tego skina.
It's everybody knows, they know me where from
<laughs>
Człowieku, ja mam żelazny, mogę się poprosić.
Chelsea.
Bambusy nie potrzebują wody.
Chyba.
Nie, chyba nie. Bambusy?
Nie, spadłem.
Dobra. <clears throat> To ej, masz, masz trochę cementu? Mam tylko beton.
No nie mam. Mógłbyś dać mi jeszcze biały i kremowy.
Mam tylko kremowy. Znaczy, no to kremowy wystarczy tam by.
Okej.
Ale to już się rozwija. Ej, ale jak tu dołączy jeszcze... Nie, znaczy, no nie mam, nie mamy tego w planach, ale jak jeszcze z pięć osób dołączy, to tam, tam będzie się to wszystko kończyło.
Mm.
Budujemy dalej. Ogólnie to już zaczyna wyglądać.
Ej, robić kolejne piętro?
Nie wiem, jak chcesz.
Robić jeszcze kolejne piętro.
Mi się, mi się skończył już beton, widzę.
Wow. Czekaj.
W ogóle Rochu to ma być do, do, do tego tu. To ma mieć taką wysokość.
Jak do tego tu?
Czekaj.
Bo to jest osiem, osiem, osiem na osiem.
No okej, to może coś się uda zdziałać.
Miałeś po prostu dużą czuprynę. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To, to, o, to, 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 to już taka wysokość jest okej. O kurka, ale...
No to idealnie jest.
Ale bujna grzywa.
No to...
<laughs>
<laughs>
Ale mi idealnie wyszła twarz.
Co?
Dobra.
Nie wiedziałem, że jestem taki przystojny.
Co?
Trzy, trzy.
Co?
Ej, zobaczcie na mnie.
Nie.
Co?
Na mnie.
Gdzie jesteś?
Gdzie ty?
Patrz na mnie.
Siema. Bez jak się w ogóle czymś innym zajmuje.
No, buduję.
Ja jestem ślepy, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
<laughs>
Tam, gdzie jest farma bambusów.
Zemsta za to poprzednie.
Kurka, nie strąciłem cię. Aaaa!
Hmm.
I tak by the way to jest chyba najwyższe miejsce teraz.
No w sumie to tak. Ej, ale, ale my musimy...
Chyba że będą jakieś wieżowce.
Ja już, ja już dzisiaj wpadłem na pomysł na...
Przydałoby mi troszkę więcej proszku, macie?
O kurka, ej, to już fajnie wygląda.
Nie, spadłem. Przeżyłem! Ja przeżyłem!
Jak? Jak?
Ja nie wiem, ja nawet zbroi nie mam.
Ile ty masz serc?
Cztery.
Co?
No kurde.
Bo ja mu dałem to Protection jeden.
Ja nie mam nawet zbroi.
Zbroi Protection jeden. A?
Co założyłem?
Uj.
Dobra, to, dobra, musimy te, po, po cement iść chyba.
Rochu jest nieśmiertelny.
Ej.
Uwaga, szarżuję fantom.
A.
Na rocha. <laughs> Na rocha
Bo...
Nie.
oczywiście.
Patrz, będzie miało tak. Będzie miało trzy piętra, gdzie będą rosnąć bambusy.
Aha, okej.
O, mam trochę bambusów. O, mam cztery.
Wow!
A chyba nie, nie zadało mi damage.
O, ale, ale to fajnie wygląda już całkiem.
Tylko będę musiał oświetlić po prostu tak po bokach.
No. Dobra, musimy iść trochę po cement.
Ale wie, a wiecie co, jak się tutaj wchodzi, to kozacko można robić, to można kozacko ten, robić butterflipy.
A no, <laughs> butterflip.
Znaczy what, <laughs> butterflipy, water clutche, nie butter.
Dobra, musimy iść po więcej cementu chyba. Widzowie, my już mamy trochę proszku.
Eee.
Proszek. Czekaj, ee.
Ała!
<laughs> Nie no i Wosek, nie zabijaj już teraz.
Ej! Co tam robią pigliny na dole?
Co robią pigliny? Co tu robią pigliny, no?
<laughs>
<laughs>
Chciałem sobie poszukać pigliny.
No co, co one tu robią?
Co pigliny?
Teraz.
Gdzie?
Ej, Hien, chodź tu, chodź tu.
Co?
Wygląda jakby żygał.
Pokaż.
Jakby żygał na własną.
<laughs> Ej, to ja się tu chciałem podbudować kiedyś.
<laughs> Albo jakby miał słomkę. No kurde.
Nieważne.
Ten piglin to będzie Maciek. Maciek.
Jakim?
Ja i Maciek! O, o!
<laughs> Ej, ej, to, to jest, ej, to jest Maciek Rocha.
Uderzyłem na Maciek, możemy o tym pogadać. A, okej. Zostawił mnie.
Nie, mama.
Czy ty pijesz hiena?
Ma.
Nie, nie bił jednak.
Tak.
O kurka, mam złotą siekierę.
Czy ty, czy ty pijesz? Czy, czy ty pijesz?
Nie!
Co?
Czemu on? On był taki młody.
<laughs> Człowiek cię chciał zabić.
Czemu najpierw zabić świnię, a potem zabić Maćka?
<laughs>
<laughs>
Oni ci nic nie zrobili!
<laughs> A co? A mnie uderzył.
Oni cię zaczął bić.
No bo macie... To ty nie rozumiesz.
Maciek to jest bad.
Wielu rzeczy, Rochu, wiesz, wielu rzeczy.
Jen
Okej.
Rochu, kończysz tam. Kończysz tam.
gra.
No, jeszcze trochę proszku i git.
Uuu, bloczki. O, więcej bloczków.
Taki.
Hmm. Uuu, co to jest?
Ale.
Co to?
A nic, nic. A nic, wiesz, nic.
Everybody
W końcu będzie zemsta. Kurka. <laughs>
<laughs> Nie próbuję zawsze strzelić i ci się nie uda.
Ej, ej, czekaj! Ej, czekaj, bo ja rzuciłem nieskończonością i mi się zużył. Jest!
Co?
Jesteś zatruty. Dobra, zrobiłem zemstę, teraz...
Że ja mogę sobie wypić mleko.
Aha.
Ale dostaniesz teraz karmę.
<laughs>
A ty, fantomie, już nie żyjesz.
Dobra, Rochu, ty ten kończ. Bo musimy przejść do następnego tematu, czyli mm, tymczasowy mini domek.
Zabiłem go w powietrzu i mu z, z niego zleciał ej.
Ma ja mam jeszcze trochę proszku, Rochu. O nie, fanto!
Ja mam lagi. Ała.
Ale beka.
Boże.
Ale no bo o to mi chodzi z tymi lagami? Ja z nimi nie wytrzymuję już.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Raz jest tak, o, gra się mega płynnie,
Bo fantomie!
tak, że się w ogóle nie da grać, bo ci nic nie rusza. Nieważne co zrobisz.
Witaj w Bedrocku. Czekaj, pa! Masz tu wodę. Wpłyń se wodą.
A, okej. Okay. Wow.
Skrzynka na śmieci hien. Hien, y, hien,
<laughs> No tak.
Słuchaj,
skorzystam z twoich śmieci, bo masz tu drewno.
Oż ty śmieciu. <laughs>
Śmieciarz.
Dobra, musimy y, już z betonu zbudować to.
teraz tylko głowę.
Y, tą tutaj, bo cement spada.
Będę mógł ostatni kawałek mojej głowy dać?
Co?
To buduj, buduj. Buduj.
Nie mogę, bo mi się skończył beton.
Bruh. Co?
Fantom.
O.
Przyda mi się to.
Czekaj, wylej wodę.
Co?
Wylej wodę.
Tu?
Tak, tu. Nie, nie tu. Tu, tu, tu.
<gasps> O M G. Nie, ale teraz nie mamy cementu, co nie?
No.
No. Na, na te farmy wyjdzie dużo drewna.
Aha, co to jest? Ale wiesz, że te już wy, wystarczą te dwa piętra?
Masz.
Wiem, wiem, ale nie, nie chodzi mi o bambusy, nie chodzi mi o bambusy. Chodzi mi o inne. Te poza.
Aha.
No ty fantomie śmieciurzu.
Patrz. No jeszcze dosłownie jeden blok.
Wy cały czas budujecie tą głowę?
Jeden blok.
Jest!
Dobra.
Skończone.
Mamy y, już śro środkiem się na razie nie zajmujmy. Lepiej. Y, to chodźmy teraz y, zbudować jakiś domek tymczasowy, tylko muszę sobie znaleźć jakieś jedzenie.
A to on nie mieszka z nami.
No w sumie mógłby. Tylko musimy tam wtedy dodać jeszcze, wiesz, ten zielony dywanik.
O!
A y, nie.
Gdzie jest moja si-
Ja, jaki jest twój ulubiony kolor?
Mój?
No?
No.
Jaki?
Zielony.
Aha, no dobra, no to zielone dywaniki.
Jalon. To masa, no. W sumie. To masa. Będzie dużo.
Ej!
<laughs>
Do...
Ale dobra, widzowie, przechodzimy do następnego etapu i w sumie już ostatniego budowy, czyli mm, tymczasowy domek, więc tak się niezbyt staraj, bo my go niedługo zniszczymy. Za parę odcinków, bo to jest tymczasowy domek.
Mm.
Cieciu?
<laughs> Czemu ty jesteś taki niski?
Mm.
<clears throat> No dobra. <clears throat>
Tak się robi.
Dobra. Dobra, ja też mam trochę budowy. Ja ci zrobię może taki ogródek jakby. Patrz tu. Ogródek, ogródek, ogródek. O kurka mi nie, sta- <laughs> nie starczył. Kurka jeden mi nie starczył.
Co wy robicie? Nie, nie, nie. Patrzcie.
Ale to będzie, to jest twój tymczasowy domek. Patrz.
Co nie zmienia faktu, że ma wyglądać fajnie.
No w sumie. No i tu jest wejście w sumie. Ym, o, jakiś crafting może.
Czy, czy ja mam jakieś kwiatki?
Co?
Ja. O, mam.
Ja mam jakieś kości.
Nie, kwiatki mu posadzę.
Ja mam kości. No i to ma być taka łupina. <laughs> I to dosłownie jest najgorszy <laughs> chyba domek, jaki tu jest.
Bo nie.
Nie no, piękny, co ty gadasz?
No jest ładny, nie? Taki ele- elegancki, wytworny.
Jeszcze dach.
Pełen.
Macie więcej desek.
Ja, ja mam, ja mam, ja mam rochu gdzie typa.
Nie pasują chłopaki.
No w sumie nie. <laughs> Faktycznie. Masz deski.
O, okej.
Hmm, w sumie te drzwi nie... Ale dobra, <laughs> to jest taka bezna. Znaczy no ładne jest, ale takie mega małe. To będzie twój tymczasowy domek, bo mieliśmy plan, żeby było u nas tam, ale w sumie to już tam było takie wszystko ładne, że po prostu tutaj.
E,
Dobra, będziesz miał tutaj dywanik, okej? To będzie chyba mega krótki film w ogóle. Znaczy no, <laughs> już nagrywamy czterdzieści minut, ale... Ale co tu się odwalało, Boże!
Jak na nas to krótko.
Przez pół godziny się goniliśmy. No, ja się tutaj trochę <laughs> wkurzałem, ale... Masz tu dywaniki. Wszystko jest ładnie, co nie?
Masz nawet ten strych.
<laughs> Ej, ale dobra. Ej, to jest w sumie już całkiem fajne. O, łoj, ale... A, Iwasek, masz jakieś szyby czy coś?
E, szyby, czekaj. A, mam.
By się przydały chyba. <laughs> Jezus Maria, jak to wygląda.
M- mogę mieć.
Daj szybsko.
Czemu to znika?
Czekaj.
Co znika?
Połowa dywanów mi znikła.
I co, co?
Hmm.
Iwasek.
Mam tylko takie.
Dobra, szkiełko. Ale ładne to jest, tak szczerze to... To jest mega ładne. Iwasek, masz jeszcze jedno szkło. Takie niepozorne, ale ładne. Mi brakuje jednego szkła i Iwasek.
Mam tylko niebieskie.
No to daj. <laughs> To daj.
Dałem już.
Gdzie?
Rochu ma.
Rochu, daj. Uwaga. Dobra. Czy to, czy takie ci się podoba?
Moglibyście zmienić szkło.
<laughs> Dobra, jednak nie, Iwasek, jednak nie. Dobra, aż to czekaj, ja tu mam chyba w skrzynkach szkło.
To masz problem.
Czekaj, bo ja już mam tu chyba szkło w tych skrzyniach. Ja tu mam wszystko. A no mam, mam, mam. I daję ze szkłem, dostawa Castorama.
Nie.
Nie, nie, to nie jest Castorama, to jest Ikea. Tak! Nie, ja, nie, w sumie. Ej, musimy kiedyś zbudować Castoramę versus yy, Ikea.
Nie no, Ikea lepsza, co ty gadasz.
Dobra.
Daj to.
No, a czy ja, ja tak osobiście to nie wiem.
Patrz, nawet komin ma.
Co?
O.
Nawet komin ma.
O?
No i Sigma.
No ma nawet komin.
No fajne. A komin.
Patrz.
Wow, ej, dobra! Ej, ej, ja tak szczerze to ja wolę ten, ten domek od tego. <laughs>
To chłopie, bo ty postawiłeś jakiś dach, dach jak
No bo co, no bo to miał być punkt widokowy. <laughs> Nieważne.
I patrz, patrz, patrz na tego Shadowa.
Shadow.
On się zbagował.
Padaj ty Shadowle! Dobra, Rochu, to ty się... Y, no, no to co, no to ty się i tu idź spać, my jeszcze coś obgadamy z Iwoskiem. Ty sobie tu leż.
Dobra, dobranoc.
Czekaj, ja, ja mu jeszcze...
Pa, pa. No dobra, to chodź, Iwosek, chodź.
Dobra.
Mm, chodź, chodź, chodź.
No.
Dobra. Y, no to co, no to przyjmujemy tak oficjalnie Rocha na hijenostwo? Bo tak na razie to jest, ale czy oficjalnie?
No. No możemy przyjąć.
No dobra, no to w sumie już główkę ma, ja to zrobię tak dla formalności, ale nawet nie myślę, czy jednak to jest oficjalne.
Będzie grzeczny.
To co, two-, bo moim zdaniem to okej, ale czy twoim...
Wow.
Co, co go przyjmujemy?
Moim zdaniem też.
No dobra.
Możemy go przyjąć.
No dobra, o kurka, <laughs> mi jest pół serca.
Poczekaj, to ja stworzę... Ja, stw- ja stworzę fakt.
No dobra, widzowie. To y, dodaliśmy dziś główkę i domek, w którym jest mega ładny. No na dziś to tyle, już idziemy się spać, a ja muszę się zregenerować. No i co? Oficjalnie Rochu jest na hijenostwie!